Witam w kolejnym odcinku. Na początku chciałem przeprosić, że filmy się nie pojawiały, lecz po prostu nie miałem czasu. Jesteśmy rano, ja wypuszczę drób, nagram wam to i dogram coś po południu. Już se to otworzyłem, bo zapomniałem, że miałem nagrywać. Jeszcze te. Tutaj mają gniazda, więc chwilę. <clears throat> Więc puszczamy. Wy nie widzieliście tu, ale jak wyrzucałem, to było przemeblowanie w kurniku. Tak jak widzicie, zamiast tu były gniazda, teraz jest grzęda. Gniazda są tu, w rogu. Bardziej mi to pasuje. Czy, kurczę, ostrość. Okej. Oczywiście tutaj musiały. Zrzucają to gniazdo. Już jedno jajko mamy. Ta kura ma ogólnie 7 lat. Była bardzo zdrowa, ale ostatnio coś z nią się robi nie tak. Grzebyk jej zaczęło klapać i taka słaba jest. O, jedzą. Tutaj już kury puszczone. Tutaj mam ogólnie 2 plus 1 oddzielonych kochinów. One wychodzą tu do zagrody, z zagrody. Mają wyjście na cały ten wybieg tu. O. Chodź, pies! Muszę psa zawołać, bo właśnie... No właśnie, muszę z psami iść. Zawnąć do kojca. One nie duszą, ale wiadomo, dla bezpieczeństwa. Dopiero jak będą pozamykane wszystko, to <clears throat> puścimy je. Tutaj mamy część kurczaków z inkubatora. O, ostatnio im wyrzucałem, no ale trochę ich tu jest. Puszczamy marazy. Wszystkie trzy indyki już dają się deptać, więc pewnie być może i dzisiaj będzie jajko, bo ta ruda już się bardzo drze. Liliputek już 7 jajek. <clears throat> Nie będą chyba chętnie sieją, bo pada. Ta też już.
Więc tyle, widzimy się po południu. Siemka, już jesteśmy po południu u kurcząt. Te już dostały jeść. Tutaj jest indyczka ze swoimi. 9 jest. Tutaj mamy kwokę. Dobra. Niedawno, 2 dni temu było sprzątane. Tu jest 5, 4 czyste maransy, jeden miks. Ten siwy i gołoszyjka. Więc możemy im dać jeść. No i właśnie, ta kwoka. Widzicie, co robi z jedzeniem. Marnuje. Tutaj mamy silkę z tymi dwoma. No takie są ładne. Dobra, damy ostatnim maluchom z kwoką jeść. Tutaj czwórka. Ten jeden, co się stanie wyląg, taki sporo mniejszy. To tyle. Tutaj. Tu mamy tą. Ona, jak pamiętacie, miała małe. Są już tu 9 z 12. Ta ma termin na sobotę. Także pewnie będzie zjeść, więc możecie zostawić łapkę, subskrypcję i komentarz. Do zobaczenia.